Proszę Państwa, bardzo dziękuję panu doktorowi za przypomnienie mnie. W takich momentach mam zawsze wątpliwości, jak też się zapisałem w pamięci moich studentów i ta wątpliwość drąży mnie, czy to wspomnienie jest miłe, pozytywne, czy też raczej gorzkie. Jeśli chodzi o to, co chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować, proszę Państwa, generalnym problemem, który nas nurtuje przy naprawach i rekonstrukcji, a przede wszystkim przy konserwacji konstrukcji z betonu, jest problem granic możliwości stosowania skutecznej ingerencji konserwatorskiej w tych obiektach. Ten problem można bardzo szeroko rozwijać od strony teoretycznej i e, wtedy on e, bardzo rozlegle się rozbudował, ale ja myślę, że najlepszą rzeczą będzie w tym przypadku zaprezentowanie całości na przykładzie konserwacji betonowych słupów ogrodzeń obozu zagłady Auschwitz-Birkenau. Następny. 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 No. Niech pan pyknie. No. Proszę Państwa, w roku dwa tysiące czwartym, jak pamiętamy, według zasad Karty Bolońskiej zostało sformułowane przez Komisję Ministerstwa siedem zasad współczesnych doktryn konserwatorskich. Zasada pierwsza, oczywista dla nas i która jest fundamentem wszystkich działań konserwatorskich, to jest primum non nocere. Druga zasada, maksymalne poszanowanie zabytków. Trzecia zasada, minimalna, niezbędna ingerencja w czasie procesu konserwacji. Czwarta zasada to usuwanie tylko tego, co niszczy zabytek. Piąta, czytelność i odróżnialność ingerencji, czyli tych, tych zabiegów, które wykonujemy, to zabiegi konserwatorskie. Szósta zasada, odwracalność metod i materiałów, nie zawsze znajdujące zastosowanie, u nas na przykład absolutnie nie. Siódma zasada, niezwykle istotna, będąca takim samym fundamentem jak pierwsza zasada, to jest, że wszystkie działania powinny przebiegać według najlepszej wiedzy i najnowszej wiedzy, dalej według najwyższej staranności i z pełnym udokumentowaniem dla pozostawienia późniejszych ewentualnych działań tego, co zostało w ramach procesu konserwacji zrobione. Obóz zagłady Auschwitz-Birkenau jest, jak wiemy, zaliczony do, jako jeden jedyny tego typu obiekt do grupy obiektów Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Natomiast w Polsce został zarejestrowany pod numerem A siedemset czternaście dziewięćdziesiąt pięć w Polskim Rejestrze Zabytków. Jest to zatem bez wątpienia jako całość obiekt zabytkowy.
Słupy. Słupy są niemym dowodem dramatu i tragedii i hekatomby zbrodni, która tam się dokonała. W związku z tym te słupy muszą być pozostawione jako materialny dowód po wsze czasy tego, co tam się działo. Jeśli chodzi o Auschwitz, tutaj słupy są żelbetowe, oczywiście są usytuowane w dwóch szeregach, wieże wartownicze na zewnątrz. To jest to mało, to jest widoczne. Natomiast jeżeli chodzi o Birkenau, tutaj mamy jeden rząd słupów z wieżami wartowniczymi na zewnątrz. Długość ogromna, to jest prawie czternaście tysięcy metrów, prawie czternaście kilometrów ogrodzeń. W obozie Auschwitz niedużo tego jest, bo to są te dwa rzędy, to jest zaledwie około dwieście dwadzieścia słupów, natomiast problem główny to jest Birkenau. Tam jest około trzy tysiące czterysta słupów, a razem trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt cztery słupy. Konstrukcja tego. To są ustroje prętowe. I masywnym jest słup narożny, to jest ten słup. To jest ten słup. On ma sześćdziesiąt na siedemdziesiąt na dole, dwadzieścia pięć u góry i seria prętów zbrojeniowych wewnątrz dosyć dobrze otulonych. Natomiast ten rachityczny pręt, ustrój prętowy jako słup, który jest zresztą najwięcej, ma zaledwie około dwadzieścia centymetrów w przekroju na dole, u góry czternaście na czternaście, cztery pręty o różnym poziomie otulenia. Jaki stan pojawił się w momencie, kiedy wystąpiła nadzieja dofinansowania rekonstrukcji i napraw tego wszystkiego przez landy niemieckie? Otóż okazało się, że zdecydowana większość słupów to uszkodzenia, które w postaci pęknięć dążą do odspojenia takiego jak tutaj, następnie obnażenia bardzo szybko postępującej korozji i znaczna część słupów była już w stadium zniszczenia. Problem zachowania materialnego istnienia tych słupów dopiero tutaj unaocznił się w całej okazałości. Rada Międzynarodowa Muzeum, Państwowego Muzeum w Oświęcimiu powołała komisję konserwatorską. Wiceprzewodniczącym odpowiedzialnym za główne meritum całości był pan magister inżynier architekt Władysław Nisner i on sformułował następujące tezy dla programu konserwatorskiego, który stał się fundamentem działań naprawczych w tym zakresie. Pierwsze. Należy utrzymać i utrwalić aktualny stan ogrodzenia, dbając o taką metodę konserwacji, która zatrzyma dalsze niszczenie i, i ustabilizuje obecny stan.
Drugie, w przypadku konieczności dokonania głębiej, głębszej interwencji, na przykład częściowego uzupełnienia lub rekonstrukcji, należy dążyć do minimalizacji jej widocznych efektów, a ostatecznie każdy nowy element musi być jednoznacznie odróżniony od, od zróżnicowany od oryginału. Zobaczymy, że to ten proces miał charakter dość dyskretny. Trzecie, zastosować można, zastosowanie, zastosowana może być przy tym konserwacja tylko metodą in situ. Nie do, przy niedopuszczeniu do wyjmowania lub oddzielania słupa od fundamentu. Pod żadnym pozorem nie może powstać nowe ogrodzenie. I wreszcie każda metoda, każdy zabieg przed realizacją muszą zostać ostatecznie zweryfikowane poprzez badania i pozytywne wyniki prób technicznych. Jakie zadanie powstało? Generalnym zadaniem to jest zatrzymać destrukcję, utrwalić stan istniejący i zabezpieczyć przed dalszym rozwojem. Niezwykle trudny zespół zadań. Po pierwsze, wyjątkowo trudne były warunki eksploatacji, użytkowania, warunki przebywania tych słupów. Mianowicie ogromna, znaczy bardzo wysoka insolacja, zawilgocenie od wody deszczowej, no i wreszcie znakozmienne temperatury, które swoje efekty działań tam wywoływały. Wreszcie niestety bardzo poważnie rozpoczęty proces rozwoju korozji, w szeregu przypadkach ogromnie zaawansowany. No i chyba największy problem to jest gigantyczna ilość tych obiektów. To było ponad trzy tysiące pięćset słupów do naprawy. Zadanie generalne to jest dobrać taką metodę materiałowo-technologiczną, ażeby utrwalić stan istnienia tych słupów możliwie najdłużej. Praktycznie w zasadzie bez ograniczeń, dlatego, bo dowód historyczny i materialny musi istnieć zawsze. Komisja konserwatorska, podejmując ten problem, rozbiła zagadnienie na pięć etapów. W pierwszym etapie trwające już badania przyczyn i opracowania metody naprawy, w drugim etapie inwentaryzacja uszkodzeń i ocena, w trzecim etapie wstępna, wstępne próby zastosowania metod naprawczych, dalej badania, jakie efekty to daje i wreszcie ostateczny wybór metody i technologii napraw oraz wybór wykonawców i wykonanie konserwacji wszystkich. Mechanizm uszkodzenia. Ten element, ten element drobnowymiarowy, smukły, w badaniach beton tego elementu wykazał niską wytrzymałość, piętnaście do dwudziestu pięciu, bardzo wysoką jamistość, a zatem i nasiąkliwość, to jest pięć do piętnastu procent. Bardzo zmienne grubości otulenia, niezwykle istotny element i wreszcie szalenie niekorzystny moduł powierzchniowy, to jest stosunek czynnej powierzchni zewnętrznej do objętości, aż jedenaście i sześćdziesiąt siedem metra do minus pierwszej. Czyli na taki element występowało oddziaływanie wysokiego zawilgocenia deszcz, śnieg, dalej znakozmiennej temperatury od wysokiej dodatniej do wysokiej ujemnej słońce, mróz, no i wreszcie wobec e, ogromnie porowatej struktury materiału wnikanie z łatwością dwutlenku węgla. A zatem karbonatyzacja ogromna. I ta karbonatyzacja, a wraz z nią, jeśli przeniknęła ona poza strefę prętów, pojawiał się problem depasywacji zbrojenia i niebezpieczeństwo uruchomienia ogniw korozyjnych. I tą rzecz sprawiała wilgoć. A zatem pojawiała się korozja nalotowa, potem korozja łuskowa, potem ekspansja i zarysowanie. W tym zarysowaniu mróz robił swoje, rozsadzał odwarstwianie i wreszcie ubytki końcowe. Etap drugi to rozpoznanie, jaki jest stan w ogóle. Ile z tych wszystkich ponad trzech tysięcy słupów znajduje się w jakim stanie. Dlatego, bo stąd można było dopiero przyjąć kalkulację kosztów, wystąpić o dofinansowanie z landów niemieckich. Otóż w tym przypadku podeszliśmy do zagadnienia w taki sposób, że każdy słup, każdy słup musi mieć swoją metrykę, kartę stanu technicznego, na którym wówczas zostaną naniesione wszystkie, wszystkie te tutaj widoczne uszkodzenia i dopiero po tym wszystkim można ocenić, jaka jest sytuacja całości. Po dokonaniu tego podzieliliśmy całość na cztery, na cztery kategorie. Kategoria pierwsza to jest tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć, trzydzieści, około trzydzieści sześć procent słupów, które miały bardzo małe uszkodzenia. To znaczy to były te uszkodzenia krawędziowe, przepraszam, cofnijmy to, to były te uszkodzenia krawędziowe tutaj o, w tym miejscu mniej więcej, natomiast reszta pokryta e, osadem mineralnym i osadem organicznym. Druga grupa słupów to były te, które wykazywały stosunkowo nieznaczne, aczkolwiek potencjalnie bardzo groźne uszkodzenia, to są spękania. To są te wszystkie spękania, które tutaj są mało widoczne i tutaj z boku. Było ich czterdzieści jeden procent. Następna grupa to są duże pęknięcia i rozległe ubytki i bardzo zaawansowany proces korozji zbrojenia. Ten proces w dalszym ciągu to prowadziło do wskrośnych uszkodzeń, złamań i zniszczenia, które zostało wprowadzone do grupy czwartej. To było niedużo stosunkowo względem wszystkich tych słupów, bo to było około pięć procent, ale to były słupy, które były albo na granicy zniszczenia, albo wręcz zniszczone. Etap pierwszy, e, e, to te, poprzedni etap był etapem drugim, ale równocześnie z tym były prowadzone badania. Te badania rozpoczął jeszcze w dziewięćdziesiątym piątym roku profesor Domasłowski z Torunia i on w końcu tych badań, wtedy kiedy ten problem się rozwinął, zaproponował takie wyjście z sytuacji, żeby naprawę tych słupów poprowadzić poprzez wstępne oczyszczenie, następne zabezpieczenie antykorozyjne taniną, potem ciśnieniowe wypełnienie rysy pęknięć metodą preparatami Remersa, potem uzupełnienie zaprawami albo Schomburga, albo Remersa, albo Tubagu i wreszcie hydrofobizację zewnętrzną słupów.
Były również wprowadzone koncepcje jak gdyby całościowego i, i zupełnego zabezpieczenia. To były koncepcje podane przez profesora Czarneckiego z Politechniki Warszawskiej do, do, wspólnie z profesorem Sasse z Rhenish-Westfälische Technische Hochschule w Aachen. I to miała być poliimpregnacja wysokociśnieniowa metakrylanem metylu, przebiegająca poprzez odcięcie słupa, impregnację w komorze specjalną i wreszcie powtórne osadzenie. Podobną koncepcję przedstawił doktor Moshe Puterman z Instytutu w Hajfie, z tym, że on zastosował troszkę inny materiał, monomer akrylowo-estrowy i różnica była taka, że on zaproponował, że opracuje specjalną komorę, która będzie instalowana na każdym słupie. Koncepcja, te dwie koncepcje no, okazały się jednak nie do przyjęcia, dlatego, bo czas trwania zabiegów był ogromny. To była w zasadzie koncepcja manufakturalna przy ogromnych kosztach. W związku z tym komisja konserwatorska była zmuszona oddalić tą koncepcję, natomiast sięgnąć, sięgnąć dalej po już opracowaną wstępnie metodę przez pana, przez zespół toruński i według tego, tej metody wykonano pierwsze dziewięć słupów, z tego trzy sztuki zostały przesłane na, cztery sztuki na Politechnikę, to jest ogrodzenia czterdzieści. Głównym działaniem jest mróz, a zatem mrozoodporność. W związku z tym podzielono każdy z tych słupów na te jedenaście części, każdy z elementów nie większy jak dwadzieścia pięć kilogramów, no i poddano to badaniom. W przekrojach się okazało, że zmienność lokalizacji prętów jest olbrzymia. To jest to, w innych przypadkach to. Okazało się również, że wobec nieskarbonizowanej części naprawczej całkowitej karbonizacji uległa część nienaprawiona, stary beton. Prób, próbki pocięte, osłonięto w częściach przekroju, żeby nie było to czynne na oddziaływanie całego procesu zamrażania i rozmrażania. No i poddano to, czyli te wszystkie powierzchnie naprawiane były powierzchniami czynnymi, poddano to badaniom dwustu cyklom zamrażania i rozmrażania. Wyniki, króciutko tylko powiem, okazały się takie, że zaledwie ubytek masy, który był podstawową miarą efektów oddziaływania tych dwustu cykli, okazał się znikomy. Około zero przecinek szesnaście procent średnio, w kilku przypadkach to było dwa procent, podczas gdy kryterium dopuszczalne to jest pięć procent. A zatem ogólnie można było stwierdzić, że w tych badaniach równocześnie nie zauważono braku destrukcji mrozowej zarówno w samym betonie, jak i, co najważniejsze, na styku betonu starego, starego i części naprawczej. Oczywiście wszystkie przekroje, jak tam stwierdzono, znajdowały się już w stadium karbonat, skarbonatyzowania, czyli, sta, czyli stal była de facto już, już w fazie depasywacji. No i najogólniej ten system Stwierdziliśmy, że on jest systemem niezłym, pod warunkiem, że będzie wykonywany prawidłowo i, i przy skutecznej hydrofobizacji. Rada w swej komisji konserwatorskiej ogólnie zaakceptowała to, ale uprzytomniła, że metoda zastosowana jest metodą manufakturalną. A mamy przed sobą lawinowo postępujący proces zniszczenia, a słupów jest trzy tysiące pięćset. W związku z tym nie było rady, trzeba było sięgnąć po takie firmy, które mają doświadczenie w tym względzie i które, których doświadczenia okazują się no, prawie że bezbłędne. I dalszy etap wobec tego to są trzy kolejne stadia, trzy kolejne etapy. Etap zerowy. W etapie zerowym zostało wytypowane z dwunastu w wyniku konkursu ogólnopolskiego sześć firm. Te sześć firm wykonało według z, przez siebie troszkę zmodyfikowanego systemu, ale profesora Domasłowskiego z Torunia badania. No i tutaj w drugim momencie okazało się, że bardzo aktywnie włączył się do tego zespół firmy Remers e, razem z, e, z doskonałym i takim bardzo wnikliwym w swoich działaniach panem doktorem Hilbertem. I oni po, tych, po tej serii działań dokonali oceny całości, po czym dofinansowanie pozwoliło na przejście do drugiego etapu. W drugim etapie siedemset słupów. Te siedemset słupów przebiegało już według zmodyfikowanej technologii, mniej więcej takiej jak naszkicowałem to na początku, ale cały czas poprawianej przez doktora Hilberta i doktora Nowaka z Gliwic. Potem nastąpiła ocena całości i wreszcie ostatni etap po uzyskaniu dofinansowania cała reszta słupów w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące cztery. To było gigantyczne przedsięwzięcie. Trzy jednostki wykonawcze to robiły przy niezwykle wręcz domolnym pilnowaniu technicznym przez tutaj zespół pracowników panią Słowik, pana Cembale, ale cały czas konsultowane przez generalnego konserwatora, którym był pan magister inżynier Władysław Nisner. I cały czas czuwał nad tym wszystkim od strony technicznej doktor Hilbert i doktor Nowak. Powodzenie rzeczywiście uzyskało, uzyskano po tej realizacji ogromne. I tutaj króciutko tylko już jak ostatecznie ten system wyglądał, mianowicie po oczyszczeniu wstępnym z osadu roślinnego i mineralnego następowało zdementowanie odspajanych części. Dalej odrdzewiano metodą strumieniowo-ścierną tylko, tylko aż do, do, do dojścia stanu czystości metalicznej jest dwójka. Potem następowało wzmacnianie struktury tych elementów, które odpadły albo zostały odspojone, żeby dojść do skorodowanej stali. One były impregnowane kapilarnie, metodą kapilarną roztworem estrów kwasu krzemowego, a sam słup był też impregnowany kompresami pod owiniętą folią. Następnie była reprofilacja po uprzednim doklejeniu tych kawałków zaprawą o kolorystyce zmodyfikowaną, o strukturze zewnętrznej zbliżonej do betonu starego, wypełnienie iniekcyjne, grawitacyjne albo niskociśnieniowe specjalnym klejem, no i wreszcie hydrofobizacja. Króciutko tylko jak to wygląda. To wygląda ten słup rozsypujący się prawie w całości, odspojone elementy. Tu jest element, który miał być doklejany potem z dociskiem, przedtem częściowo refilowany. No i, i tutaj jest ta iniekcja. To są właściwie działania ręczne takie przy niezwykłej staranności dopilnowania całości. A tutaj jest, tutaj jest element, który był poddawany niskociśnieniowej, ale tylko wtedy, kiedy reszta była zaciśnięta. I wreszcie, wreszcie szereg słupów, które nie udało się zabezpieczyć. To są słupy te, które musiały pozostać jako nienaprawiane, jako dowód tego, że, że tutaj kiedyś w tych miejscach były. Proszę Państwa, minęło lat dziesięć od chwili zakończenia. Jak wygląda przegląd, wstępny przegląd, dlatego, bo przypuszczam, że przegląd szczegółowy dopiero jest przed nami. Otóż ten dokonany przegląd kilkudziesięciu słupów wykazał, że w zdecydowanej większości ma miejsce dobre dostosowanie kolorystyczne i fakturowe miejsc naprawianych w stosunku do betonu starego. Spełniamy ten piąty punkt doktryny konserwatorskiej. Dalej, nieliczne są przypadki wyraźnej różnicy. To są głównie te słupy, które były na początku wśród tej pierwszej siedemsetki robione. I wreszcie niestety są pojedyncze przypadki wznowienia zarysowań i pęknięć, najczęściej w miejscach styku betonu starego z nowym. Nie udało się dojść do, w, przy iniekcji do pełnego zabezpieczenia stali i ona potem uruchomiła się dalej w swym procesie korozyjnym. Proszę Państwa, no to są przypadki takie tej dyskretnej, tej dyskretnej takiej, ja już kończę, dyskretnej tutaj e, ingerencji naprawczej, troszkę widać to. To znaczy z czterech do pięciu metrów to jest niewidoczne. Najważniejsze, że materialnie element jest w całości. A to są przypadki takie, gdzie się pojawia niestety wtórne rozspojenie na skutek wewnętrznej korozji. No i wreszcie wniosek ogólny jaki jest, że przy ogólnie dobrych wynikach dotychczasowych konserwacji należy bezwzględnie przeprowadzać systematyczne co pięć do ośmiu lat, nie później, szczegółowe przeglądy wszystkich słupów. Tak jak wtedy, kiedy zostało to zrobione przy, pierwszym, przy pierwszej inwentaryzacji stanu uszkodzenia. I, e, i należy dokonywać zapraw. To jest problem z tą iniekcją, dlatego, bo ta iniekcja jednak nie może być czysto iniekcją mineralną, tylko ona musi mieć pewien szeroki margines zapobiegania korozji wewnętrznej. No i wreszcie, co bardzo istotne, nawet jeżeli mamy wskośną hydrofobizację, wskośną e, Alkalizację, realkalizację przekroju i wkładka <clears throat> znajduje się w stadium potencjalnej korozji. Jedyną ochroną dla tego jest hydrofobizacja. I ta hydrofobizacja, ona uniemożliwiając dopływ wilgoci i uruchomienie procesów korozyjnych, jest w zasadzie jedyną, jedyną nadzieją w tym przypadku. To musi być często robione. Tak mniej więcej przedstawia się stan na dzisiaj. Gdyby odnieść to do tych naszych kanonów doktryny konserwatorskiej, to się okazuje, że nie wszystko się da. Dlaczego? Nadrzędnym celem jest zachowanie wartości historycznych dowodu historycznego. Tak to wygląda. Dziękuję.
Dziękuję.